Lenovo K900 to flagowy smartfon chińskiej grupy informatycznej. To jakże eleganckie urządzenie cechuje się mocną konfiguracją sprzętową, smukłą linią obudowy, jego grubość to 6,9 mm oraz niską wagą, wynoszącą 162 gramy. Na frontowym panelu znajdziemy duży 5,5-calowy wyświetlacz rozdzielczości Full HD, który został pokryty taflą Corning Gorilla Glass 2. Nad nim kamerkę do wideo o połączeniu matrycy 2 megapikseli, głośnik oraz czujniki zbliżeniowe i oświetlenia. Z kolei pod ekranem znalazło się miejsce dla trzech klawiszy pojemnościowych, które w momencie, gdy ekran jest wyłączony, są praktycznie niewidoczne. Jeśli chodzi o tylny panel, to znajdziemy tutaj oczko 13-megapikselowego aparatu głównego z podwójną diodą doświetlającą LED, mikrofon wtórny oraz głośnik. Dolna krawędź została wyposażona w port micro USB 2.0, mikrofon główny oraz wyjście słuchawkowe jack 3,5 mm. Górna krawędź nie została zagospodarowana. Na lewym boku znajdziemy klawisz do regulacji głośności, zaś na prawym power służący także do usypiania oraz slot kart microSIM. Lenovo K900 napędzany jest przez dwurdzeniowy procesor Intel Atom Z2580 z dwurdzeniową grafiką PowerVR SGX 544 oraz 2 GB pamięci operacyjnej. Pamięć wewnętrzna w przypadku tego modelu wynosi 16 GB i została ona odpowiednio podzielona. Dzięki temu na aplikację otrzymujemy niespełna 4,7 GB, natomiast na dane 9,8 GB. Niestety w przypadku Lenovo K900 niemożliwa jest rozbudowa pamięci ze względu na brak slotu kart microSD. Całością zarządza system Android w wersji 4.2.1 Jelly Bean, który został wzbogacony o nakładkę producenta Lenovo 2.0. Jej obecność uświadczymy praktycznie w każdym miejscu, począwszy od pulpitów, menu czy ustawień. Całość działa bardzo płynnie, to też podczas testowania nie uświadczyłam przestojów czy też mimowolnych restartów. Firma Lenovo dodała także kilka ciekawych ustawień. Wśród nich znajdziemy chociażby funkcję Pocket Mode, dzięki której podczas gdy urządzenie przebywa w naszej kieszeni, dźwięk dzwonka ustawiony jest automatycznie na najwyższą wartość. Dodatkowo mamy oczywiście do dyspozycji różnego rodzaju przejścia, które upiększają nasz system zarówno podczas przewijania pulpitów, jak i poruszania się po menu aplikacji. Ponadto mamy do dyspozycji niestandardowe metody odblokowywania i zablokowywania ekranu. Na przykład, aby zablokować, wystarczy potrząsnąć urządzeniem, natomiast aby pobudzić do życia, delikatnie puknąć. Rozwiązaniem, które bardzo przypadło mi do gustu, jest Notification Bar Settings, dzięki któremu możemy spersonalizować pasek powiadomień. Oprócz możliwości aktywacji i dezaktywacji poszczególnych funkcji, mamy także możliwość swobodnego rozmieszczenia ikon Naprawdę bardzo przydatna funkcja. Nie można także nie wspomnieć o autorskiej aplikacji Lenovo Power, która pozwala na zarządzanie energią wbudowanego akumulatora o pojemności 2500 mAh. Aplikacja pozwala na ustawienie jednego z czterech trybów, jak również pokazuje szacowany czas działania smartfonu. Lenovo K900 raczej przeciętnie radzi sobie z plikami PDF. Testowy plik waży około 100 MB. Jak widzicie, został naszpikowany dużą ilością grafik oraz tekstu. O ile powolne przewijanie raczej nie sprawia problemów, to już przybliżanie, jak i oddalanie wybranych fragmentów tekstu zajmuje smartfonowi chwilkę. Gorzej wygląda sytuacja, jeśli chcemy przeskoczyć o kilka stron, gdyż tutaj Lenovo musi pomyśleć. Do działania przeglądarki internetowej nie mam właściwie zastrzeżeń. Strony wczytywane są bardzo szybko, a ich nawigacja jest bezproblemowa. Za chwilkę pokażę, jak wczytują się dwie standardowe strony. Pierwsza to oczywiście strona blogu Świat Android. Jak widzicie, proces ładowania przebiega naprawdę szybko. Z przewijaniem, jak i przybliżaniem treści również nie ma problemu. Drugą stroną będzie oczywiście Wirtualna Polska. Przejdziemy może do pełnej wersji serwisu. Tutaj proces ładowania również przebiegł bardzo szybko. Strona bardzo płynnie się przewija. W tym przypadku z przybliżaniem i oddalaniem treści również nie ma problemu. Lenovo K900 oferuje także możliwość odtwarzania materiałów w rozdzielczości Full HD. Tu też sprawdzimy, jak działa standardowy filmik. Z tym materiałem wideo, jak widzicie, nie ma najmniejszych problemów. Został on bardzo szybko wczytany i jest płynnie odtwarzany. Jednak nie ze wszystkimi próbkami standardowo testowanymi przeze mnie Lenovo K900 sobie poradził. Dlatego miłośnikom oglądania kinowych produkcji polecam zainstalowanie aplikacji MX Player znajdującej się w markecie Google Play. Sprawdźmy jeszcze, jak wygląda sytuacja z odtwarzaniem filmików z popularnego YouTube'a. Oczywiście włączymy standardowy utwór.
Musieliśmy niestety trafić na reklamę. Ok. Nie wiem, czy to będzie słychać na filmiku, ale dźwięk wydobywający się z tego jakże niezbyt dużego głośniczka jest naprawdę przyjemny dla ucha. W dyspozycji użytkownika producent oddał także 13-megapikselowy aparat główny z sensorem Sony Exmor oraz podwójną diodą doświetlającą LED. Jeśli chodzi o fotografię, to cechują się one dużą ilością szczegółów, dobrą ostrością, jak również niskim poziomem szumu. Ponadto mamy spore pole do popisu ze względu na ustawienia, począwszy od ISO, geolokalizacji, rozdzielczości, poprzez tryby i scenerię. Ponadto na uwagę zasługuje wbudowana galeria, która oprócz tego, że porządkuje nam zdjęcia, pozwala także na tworzenie chociażby puzli. Wybierzemy sobie kilka zdjęć, na przykład takie. Następnie możemy w ciekawy sposób je sobie ułożyć. Efekt końcowy wygląda w ten sposób. Dodatkowo możemy także tworzyć ruchome zdjęcia, które zapisywane są w postaci pliku GIF. Podsumowując, Lenovo K900 to naprawdę rewelacyjny smartfon, który na długo zapadnie w mojej pamięci. Bardzo dobra jakość wykonania, wysokiej jakości materiały użyte do produkcji obudowy, nietuzinkowy design oraz parametry techniczne, obok których nie można przejść obojętnie. Szkoda tylko, że producent zapomniał o diodzie powiadomień oraz nie umieścił slotu kart microSD. Jeśli jesteście ciekawi większej ilości wrażeń z użytkowania tego urządzenia, zapraszam do recenzji znajdującej się na blogu Świat Android. Pozdrawiam Was serdecznie. Cześć!